Witajcie kochani, witam wszystkie skorpiony. Zajrzymy sobie w problemy znowu. Zobaczymy, co tutaj się nam pokaże. Pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne, więc nie będzie rezonowało z każdym. Bierzcie tylko to, co chcecie wziąć z tego czytania, tak? Wasza energia, problem, jak się widzicie, skąd to się wzięło, najbliższa przyszłość, co z zewnątrz, nadzieje lub obawy oraz rezultat. Przesunę sobie. No dobrze. Wasza energia to dwójka kielichów. Miłość, świetna współpraca. Może to jest chęć, a może to trwa, tak? Tylko jest jako to wyzwanie, ten problem. To jest siódemka monet, czyli wy na coś czekacie. Na coś czekacie. Może na rezultaty swoich działań, tak? I wy jesteście w energii czwórki monet, czyli no potrzebne są wam pieniądze, albo potrzebna wam jest jakaś stabilizacja. Więc zobaczmy sobie, dlaczego mamy dwójkę kielichów, dwójka buław i rycerz mieczy. No czyli wy jesteście na jakiejś drodze, coś nowego się zaczyna tutaj być może. Może jakaś wiadomość do was przyjdzie, czy już przyszła i dlatego wy teraz jesteście tutaj w tym oczekiwaniu. Macie w sobie dużo energii, wiecie? Jakby taką chęć do działania, coś, potrzebujecie tego ognia, bo no i są dwie dwójki, to są jakieś wybory też. Więc może coś się zadziać tutaj bardzo szybko w ogóle. Może oczekujecie na jakiś awans na przykład, albo na to, żeby ktoś się odezwał. Dlaczego mamy siódemkę monet? O rany. Jest koło fortuny i gwiazda. Ja myślę, że wy chcecie, żeby albo już się coś zmieniło teraz, tak? Przychodzi jakaś nowa, świeża energia, albo po prostu wy chcecie, żeby coś się zmieniło właśnie na lepsze, tak? Czujecie już jakieś obciążenie, być może coś się kończy, być może raczej nie kończy, bo wy tutaj coś dopiero zaczynacie, jesteście na początku jakiejś drogi i czekacie na rezultaty. Już jakby zasialiście te ziarenka i czekacie, aż ta roślinka z nich wyrośnie. Albo jak zaczną pojawiać się owoce na niej, tak? Czyli w coś zainwestowaliście, czy to miłość, czy finanse.
Być może to jest spełnienie waszych marzeń, tak? Może być też wodnik tutaj zaangażowany i czekacie, aż wreszcie to koło fortuny coś je pchnie, tak? I ruszy coś. No bo tutaj na razie jest taka energia, no, stagnacji troszkę. Być może nic się nie dzieje. No wy się widzicie w sprawiedliwości i w wygranej. Mogą tutaj być jakieś sprawy sądowe, jakieś urzędowe, tak? Że coś już zaczynacie robić, ale coś was powstrzymuje, w sensie nie wy sami siebie, tylko jakieś sprawy organizacyjne. Może być sąd. Może chodzić o pieniądze jak najbardziej i wy chcecie wygrać tutaj. Tu może chodzić o pieniądze, bo jest ta czwórka monet, tak? To jest taka karta, no ja nie lubię tego słowa, ale no, chciwości, tak? Ale to nie o to chodzi, po prostu pieniądze wam się nie zgadzają, finanse wam się nie zgadzają i wy ich potrzebujecie, więc tutaj coś się zaczęło i czekacie właśnie tym wyzwaniem, tym problemem jest to, żeby wreszcie się coś zaczęło dziać, tak? Żeby była ta gwiazda, żeby to koło fortuny ruszyło, bo koło fortuny kręci się dla nas, to jest właśnie ta ulga. To jeżeli był jakiś czas, w którym no nie wiem, było ciężko, nic się nie działo, to koło fortuny to wszystko zmienia na lepsze. Nagle zaczyna się dziać, nie? Aż jesteśmy zaskoczeni, że się zaczyna w ogóle, że nareszcie. Skąd się wziął ten problem? No brak pieniędzy, był jakiś kryzys. Być może ktoś coś powiedział i ta cała droga się zaczęła tutaj. Może dostaliście jakąś wiadomość, może właśnie był ten nowy początek, tak? Nareszcie zaczęliście jasno coś widzieć. Dlaczego mamy asa mieczy? Może stać za tym ktoś z trygonu ziemi, czyli byk, panna lub koziorożec. No zadziało się tutaj, coś się tutaj zadziało i to wynikało z jakiegoś kryzysu albo spowodowało kryzys. Wiecie, może po prostu tutaj problemem były pieniądze, tak? Czyli wy zdecydowaliście się wyjść jakby do świata z tym. Zaczęliście działać. Może ktoś otwiera swoją firmę, tak? I zaczyna dopiero, ale tu jakieś sprawy urzędowe po prostu to trzymają w jakimś martwym punkcie. Więc I tu może ktoś stać za tym właśnie, kto jest finansowo stabilny, tak? Kto decyduje o finansach. Może jakiś księgowy po prostu. Dlaczego mamy? No tak, wasza sytuacja nie jest zła, wiecie? Ona się zaczęła poprawiać. I to zaczęła się szybko poprawiać. No ale później gdzieś to utknęło. Gdzieś to utknęło. I co jest w najbliższej przyszłości? Jest paź buław. Czyli mogą przyjść coś się może ruszyć, wiecie? Coś się może ruszyć, bo wy macie tutaj wybór teraz. Może pojawiają się jakieś dwie opcje. Opcje współpracy albo po prostu coś jeszcze tutaj dochodzi do tego, dlatego wy tutaj żonglujecie tymi dwoma monetami. Dlaczego jest kapłanka? Kapłanka to może być ktoś, kto wam doradza, tak, bo to jest dwójka mieczy. Czyli cały czas są jakieś decyzje do podjęcia, coś się nie dzieje, czegoś nie widzicie. To są trudne decyzje, tak? Bo z jednej strony intuicja wam coś podpowiada, żeby coś robić lub czegoś nie robić, a z drugiej strony no, jesteście cały czas uwiązani w tym takim życiu, które teraz macie, zanim to się wszystko zmieni, zanim to się wszystko poprawi. Więc tak to wygląda. Co przychodzi z zewnątrz? Piątka buław, jakieś kłótnie. Może o to chodzi. Dlaczego mamy kłótnię? O rany. Wiecie, to może być konflikt wewnętrzny. To może być konflikt wewnętrzny, wasze zmartwienia, wasze ograniczenia, które na siebie sami nastawiacie? <laughs> Zakładacie, wpędzacie się w te ograniczenia, tak? To jest ta ósemka mieczy, dziewiątka mieczy. I jeszcze jest ta piątka buław. Czyli to jest totalnie jakieś, siedzicie bardzo w głowie, być może analizujecie, być może za dużo analizujecie też tę sprawę. No, ale to właśnie, no to z zewnątrz, no bo to ta sytuacja tutaj powoduje, tak? Że chcecie jakiejś zmiany, żeby coś ruszyło, ale to się nie dzieje. Więc to powoduje właśnie, dlatego to z zewnątrz przychodzi, no te wszystkie zmartwienia, które tutaj macie. Że tak jakby czujecie, jakby sytuacja była bez wyjścia. No, jest tak cały czas. Nadzieję lub obawy, król mieczy. To może być osoba, ale to może być wasza energia. Król mieczy i król kielichów to mogą być dwie osoby.
Powietrze, czyli bliźnięta, waga lub wodnik, lub woda, rak, skorpion lub ryby, czyli to możecie też być wy, tak? To są wasze obawy. Może obawiacie się tej osoby z trygonu powietrza tutaj. Albo chcielibyście wejść w tę energię, chcielibyście po prostu iść do tego urzędu i coś wyjaśnić, tak? Powiedzieć to jasno, wyklarować sytuację. No bo jest jakieś rozczarowanie tutaj. Rozczarowanie, wycofanie. No dobrze, jaki jest rezultat? Ósemka kielichów. Od czegoś odchodzicie. Dlaczego mamy ósemkę kielichów? Dwie królowe, <laughs> dwóch króli. Jest królowa monet i królowa buław. Czyli może rezygnujecie, wiecie, z tej albo stabilizacji, albo z tych pieniędzy, albo po prostu te karty mówią, że trzeba z czegoś zrezygnować. No bo są dwie silne energie, dwie królowe, tak? Jest ogień, czyli coś, co was tutaj pcha, to jest ta dwójka buław też, tak? To coś, co chcecie ruszyć, żeby się zadziało, żeby się zmieniło. A z drugiej strony jest ta energia królowej monet, czyli bardzo takiej uziemionej osoby, takiej, która cieszy się tym, co ma. Ale ona jest też bardzo praktyczna, gdzie królowa ognia jest bardzo nieporywcza, ale wiecie, no zróbmy to, zadziałajmy, na pewno się uda. To jest taka energia, tak? To jest królowa sukcesu, czyli może też, jeśli od czegoś odejdziecie, może od sposobu myślenia, od jakiejś osoby, która tutaj zatrzymuje całą tę energię, wtedy będziecie w energii tych dwóch królowych, tak? Czyli i będziecie zamożni, i będziecie spełnieni po prostu. Będziecie mieli wszystko to, czego potrzebujecie. Tak to dla was wygląda tutaj. Jeżeli to z wami rezonuje, to wiecie, o co chodzi, tak? No, życzę wam wszystkiego dobrego, żeby wasze problemy się rozwiązały tak, jak tego chcecie, żeby tutaj coś ruszyło rzeczywiście i zaczął się ten lepszy cykl, ten lekki. Więc życzę wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Dziękuję wam. Pa, pa.